Pamiętam, że to był seans 3D, chyba w kinie jakimś w Warszawie, kiedy puszczano pierwsze takie seanse i to był jakiś dokument o życiu podwodnych zwierząt. I bardzo to duże na mnie wrażenie zrobiło, bo te zwierzęta były tak na wyciągnięcie ręki. Szkoła filmowa, studia filmoznawcze, ulica Piotrkowska, kultura filmowa i niech będzie to taka łódzka bohema artystyczna. Takim chyba bardzo niedopieszczonym serialem, który bardzo lubię, jest Black Sails. To jest serial o piratach z Netflixa. Bardzo lubię takie klimaty i bardzo mi się tam podoba historia, ciekawe są bardzo postaci, jest bardzo dobrze zagrany i zrealizowany. Z dzieciństwa pamiętam, że oglądałem z rodzicami Zagubionych i może zawsze byłem fanem serialu Rancho, który leciał na TVP. On się zaczął, kiedy jeszcze byłem dosyć mały, a zakończył tak już dosyć niedawno. Jest to taka trochę Polska w pigułce i zawsze mi imponowało, jak te postaci układają się w takie postaci ze sceny politycznej czy kulturowej polskiej. Wczoraj do snu sobie czytałem Brunona Schulza. Myślę, że taki wielki rozmach Netflixowy byłby tutaj po prostu arcywspaniały, bo to można z tego czerpać i tutaj forma jest absolutnie dowolna i współcześni realizatorzy się bardzo tym bawią. Natomiast gdybym ja miał faktycznie brać w tym udział, to ja bym bardzo chętnie jako scenarzysta się widział. Krytyka filmowa dla mnie jest dyscypliną trudną, która polega przede wszystkim na znalezieniu sensu w filmie i sprawdzeniu na samym sobie, czy ten sens do mnie trafia. Jeśli tak, to dlaczego, jeśli nie, to dlaczego.